Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj zajmiemy się wymianą żarówki w samochodzie, <coughs> przepraszam, Citroen Xsara Picasso dwa tysiące siódmy rok. Można coś wyświetlać, jest elektroniczny, także tam kupę żarówek jest. Natomiast widać, że tu jest ciemne pole i któraś żarówka jest już spalona. I następnie będzie nam do tego potrzebny taki przyrząd do podważenia, żeby nie rysować tapicerki, oraz śrubokręt, coś takiego jak T dwadzieścia Torx. Mniej więcej tak to wygląda. Przystępujemy do pracy. Wyłączamy zapłon, żeby nie zrobić jakiegoś spięcia. Przyszykujemy sobie narzędzia. Tutaj jest taki na środku taki uchwyt. Trzeba włożyć tą szpatułkę, o, podważyć. To jest zaczep i pociągnąć. Wychodzi nam to pięknie. Teraz bierzemy śrubokręt, odkręcamy dwie śrubki, jedna i druga. Są tu śrubki. Jedna i druga. Tam trochę nie widać, ale jest druga śrubka. Wykręcamy ją. I teraz wyjmujemy licznik, nam normalnie wychodzi. O. I tu się znajdują wszystkie żarówki. Zobaczymy, która jest spalona. O. Widać, że ta się nie świeci. Reszta jest podświetlona. Czyli bierzemy płaski, płaskie kombinerki, takie szczubem i wyjmujemy. No i żarówka jest ewidentnie spalona. To się wymieniają. Wyjmujemy. O, i to tak wygląda. Wkładamy czystą, świeżą, nowiutką w to miejsce. I tutaj no i już jest wymieniona, także jest kwestia włożenia dobrze. I później już montujemy cały licznik z powrotem. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.